Dzień dobry, to ja, Borixon, to jest mój kolega Kajman, który robi Show Bał Night. I chciałem powiedzieć tak, jesteśmy po koncercie, kurwa, we Wrocławiu. No po prostu jest taki gorąc, kurwa, tutaj w tym mieście, jest taka publika gorąca, kurwa, to jest właśnie to. Kocham Wrocław. Wrocławiu, kocham cię, jesteś naprawdę wspaniałym miastem, jesteś wspaniałą publiką.
Jesteś moim ziomkiem.
Naprawdę, zarobiłem w chuj kasy, pokażę wam ją. 50, 150 zł. Kupię sobie, <laughs> kupię sobie jutro, nie, jutro sobie kupię, nie wiem, schabowe.
Telefon.
Bilet dzienny.
Nie, przepraszam, kupię sobie schabowe, pyzy, no kupię sobie wszystkie po prostu szamy życia, kurwa.
Na plantach pyzy.
Oszalejmy. Tak zwany oszalejmy sklep.
I tyle. Chciałbym pozdrowić wszystkich jakby imprezowiczów. Praż Albo Giń Tour został rozpoczęty. To jest właśnie to, to jest ten adres Kajmana, a tu jest jeszcze taki mój wspaniały ziom. Dzień dobry.
Pozdrawiam wszystkich.
<laughs> Dzień dobry. Zapraszam tutaj teraz do mnie. A więc tak, zapraszam jutro do Wałbrzycha. Z Wałbrzycha też będziecie mieli jakby taką retrospekcję i obiekcję, którą się podzielę z wami po też koncercie. A więc dziękuję wam wszystkim za miłą uwagę. Dzień dobry, Praż Albo Giń, dzień drugi, trasy, turu. <laughs> Więc powiem tak, w Wałbrzychu było dobrze.
Wipu.
<laughs>
That's right.
Zagraniczem. To co mi może powiedzieć, bo nie ma czasu ogólnie.
Kocha swego męża, lipiąc się z sąsiadem. A sami robią różne dziwne rzeczy. To jest maskarada, niech nie mówią już nic.
Ściechy, krechy, martwi króle, tak w ogóle to za jakie grzechy mamy szczurem pod kapturem, co? Przecież i tak nie wierzę w całą tą bzdurę, szczerze pierdolę czule cały ten swąd przez dureks. Hej, mam odwagę, mówić co myślę, ludzie patrzą i słyszą, ale nie wiedzą, kto kim jest. Fenomenalny sezon na biznes, wiesz, na prawo, lewo, bo kto ci wytnie, śmiej się. Bang, wjeżdżam jak Mozdew, wiem, że to ty żałosne chwile dołują za oknem. Ty nie idź tym tropem, już mówiły zipy, pokaż prawdziwą mordę, bo wszczepią nam chipy. Telewizja mami, cedzi informacja z kilkoma typami gada.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich, do widzenia, dzień dobry, do zobaczenia w Kielcach i w Gorzowie i w wielu innych miastach oraz za granicami naszego kraju.